O, ten jest ruchliwy.
Przybliż mu go, albo nie.
Nie, idzie.
Dawaj jeszcze.
Zbyniu. O, ten jest. O, fuck, sku.
Zbyniu!
Konie siebie jedzą, te robaki.
Już mówiłem tobie.
O, fuck. Wow. Nie, rękę wsadziłeś w to.
Jeszcze mu daj.
To czyli przełożę.
Zostaw. Jak on ja to go nie ruszę.
O, ten jest tłuściok. Ostry. Twój.
To może to światło.
Ci nie gaś, bo, bo Karol nagrywa jak on je. O, po jak wpyla.
To ci na dywanie. Na dywanie źle karmić.
Czemu?
Nie, dobrze.
Właśnie dużo je.
Cztery już zjadasz. O, ten jest pluskwiak.
To trzeba taką pincetkę mieć.
No to daj swoje od brwi.
No to tam w łazience, ja już i one powykrzywiane i tak. To jedno możesz wziąć do tego. Bo już wykrzywiliście i tak mi. Ja nie widzę tego robaka.
A jak zdecydowane?
To pstrek.
Dobra.
Wszystko jedno co to jest. Dywan jest cały ten, wiesz, on widzi robaka.
Widzi.
Na tym, o co jest.
Nie tak mocno go nie ściskaj, bo nie będzie żył.
A. Teraz to ja wolę nie
No, w którą stronę?
Chciała z nią porozmawiać.
To nie jest dobry pomysł.
Dlaczego?
Bo, bo to są dorośli ludzie.
No i co z tego? Nie mam zamiaru patrzeć bezczynnie, jak
No on nie czuje tego, czy co?
No to porozmawiaj z Michałem.
Widać, że on tu nie widzi.
Sama zresztą powiedziałaś, że może ci się tylko tak
Mm.
Toż jadł już, o widzisz, widzi.
wydawało. A swoją drogą ja uważam, że w takich sprawach nie należy się.
No może nie widzieć, bo, bo on ma inaczej widzi niż my przecież.
Witam, panie Grzegorzu.
O, dzień dobry, panie Arkadiuszu.
A co u Maćka? Dostał tę rolę?
Tak, owszem. Ale ten drugi chłopiec też będą grać na zmianę.
A to dobrze, to nawet lepiej dla Maćka. To jednak jest duże obciążenie psychiczne.
O,
To prawda, już wczoraj po powrocie z teatru był wykończony. To pewnie przez te emocje.
Zostaw. Już się patrzył na niego.
Nawet kolacji nie zdążył zjeść, położył się i od razu zasnął.
o teraz.
Pewnie śpi do tej pory.
To proszę mu pogratulować, jak się
Już nie jest głodny chyba.
Pewnie sam do pana przyjdzie pochwalić.